Siemanko, z tej strony ToMaSs, oczywiście, że ToMaSs, wasz ulubiony youtuber. Witam was w kolejnym odcinku na G4, w ogóle dwie stówki mamy dodatkowe, to sobie sprzedajmy. 2,5 tysiąca dzisiaj, słuchajcie, pamiętajcie, że żeby grać na stronie, trzeba oczywiście mieć wpisany mój kod TOMASSY, bo dzięki temu macie darmową skrzynkę Milspeka oraz 5% do doładowania. Oraz słuchajcie, pamiętajcie, że lootboxy, o 3 zł widzicie, za darmo 3 ziko możecie sobie wypłacić. Pamiętajcie, że lootboxy, czyli te tutaj skrzyneczki, które się otwiera, bo to w sumie są lootboxy tak naprawdę, są od 18 roku życia i nie zawsze się wygrywa, nie zawsze się również przegrywa, więc o tym pamiętajcie, że lootboxy trzeba mieć 18 lat, inaczej nie grajcie, no ale pamiętajcie, żeby wpisać mój kodzik promocyjny. Słuchajcie, na start lecimy taki rozchodniaczek za 400, za mocno skuty, leć, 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 Gamma Doppler, no nie, tak blisko. Jeszcze raz, jeszcze raz, proszę. Proszę, White Lotus. Proszę, no nie, no nie, no nie wytrzymam, nie. <laughs> Pepe Bison. Dobra, to 3 razy sztuka. Proszę, za mocno skuty, proszę, leć, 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 doleć, no doleć. <laughs> Nie no, popatrzę się zaraz. Widzowie, serio się zaraz popłaczę, nie? Nie, my się nie poddajemy, tu mamy jakąś bitewkę. 4,20% Granny, Granny, Granny. <laughs> Babcia Granny zaraz nam wejdzie, słuchajcie, pod kocyk. Nie no, słuchajcie, no, jest tragedia, no. Więc słuchajcie, tragedia, no. Słaby, fatalny początek, bo już 1,5 tysiąca kafla poszło do kosza, no i to mnie niepokoi trochę, trochę mnie to martwi, tak szczerze. Trochę, no i kałacha dropnął za 6 dych, no. No i widzicie. Trochę mnie to martwi, bo słuchajcie, takiego pecha to ja dawno naprawdę nie miałem. Ostatnie odcinki to jest tragedia, no miałem tego White Lotusa i co, przez to, że mi ten White Lotus dropnął za 12 tysięcy złotych, to przez to mam takiego pecha, czy o co chodzi, bo ja już sam nie wiem, zgłupiałem. Tu też w ogóle jest White Lotus w tej skrzynce. O właśnie, przeleciał, było blisko tutaj 12 tysięcy. Ale chyba nam nie wyleci White Lotusik, chyba nam nie wyleci White Lotusik, no przydałoby się, no duże szanse są na jakiś tam proficik. Kurde, White Lotus by się przydał, no. Tak przelatuje. A ja i teraz temu Jeremowi przeleciał, no nie? Widzieliście to. Bobby to jest jakaś gówniana skrzynia, która w ogóle nie da profitu. Dodge to może coś tam odrobić na Dodge, ale za dużo to raczej tam nam nie sypnie, bo ta skrzynka kosztuje 20 zł. To w sumie jest 6 dych, no to jest akurat dużo. Dodge to jest akurat duża, dobra, fajna, duża skrzyneczka, więc miejmy nadzieję, że nam coś sypnie. Chociaż póki co dla chudego leci. Chudy.
Nie no, chudy, chudy, oddawaj mi naklejki, oddawaj mi naklejki, chudy. Bo tak to się nie będziemy bawić, słuchaj. Dobra, i Dodge. I to jest właśnie ta najważniejsza chyba skrzynka tutaj, no i za 3 dychy mu leci. Oczywiście, no dla chudego. Chudy byk. Chudy byk, słuchajcie, no. No cóż, no za 200 może jakaś naklejeczka, słuchajcie, no niestety nie dla nas. Leci za 26 zł. Walder dla Jerego. No i słuchajcie, Jerry w sumie wygrał to. Taka słaba bitewka, tak szczerze, więcej nie wchodzę w takie bitwy, bo to jest strata kasy i czasu tak naprawdę. Słuchajcie, od najdroższych. Od najdroższych. Trochę sobie tak zagramy, tak trochę tak debilnie, że tak powiem. Chase'ik, Hydrotus, pyk, Mergani. Lecimy all in w sumie, na jedną kartę, all in, słuchajcie, no. 4 skrzyneczki po 200 zł każda, ponad dwie stówki. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgodzić trzeba. Miejmy nadzieję, że tym razem się, słuchajcie, uda. Uda się zarobić, bo naprawdę jak się nie uda zarobić, to jest po prostu tragedia. No i słuchajcie, na start P90 leci za 400 dla Henry'ego, no to jest jakiś żart, nie? Hydrotus, dla nas daj coś, no dla nas daj coś, nie dla tego pierdzielonego Henry'ego, no. No wow, wyleciała kosa za 6 stów, dobra, ej, 6 stów, ale nie, no on ma tysiaka, Mergani, jakaś kosa, dobra, kosa, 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 no i... <laughs> Przegrałem, no, przegrałem, dużo było do wygrania, naprawdę dużo, 2000 zł. To może taki chase'ik. Chociaż czekajcie, chase'ik. Chase'ik na 4 graczy, na koniec, słuchajcie, odcinka, no będę musiał niestety doładować sobie blika, ale spokojnie. Po odcinku to doładuję, może coś tam, dwa kafle w sklepie, trzy kafle, jakoś tak. Płacimy sobie, bo mam tam jeszcze na koncie pieniądze przeznaczone, bo ja sobie ogólnie limit robię, ile mogę wpłacić blikiem na stronę, a ile ten, żeby później, wiecie, kasy nie stracić całej. I polecam wam też tak w sumie robić. No i przegrałem, no trudno się mówi. Doładujemy zaraz sobie blika. Fajnie, bo blikiem możecie płacać. Mamy jeszcze chyba tam coś na Paysafe Cardzie, bo Paysafe Cardem też możecie, PayPalem możecie w ogóle. PayPalem możecie, to jest naprawdę super. Kinguin, słuchajcie, też wszystkie możecie wpłacać. Ja sobie raczej wpłacę Paysafe Cardem i bliczkiem. Myślę na 3000 zł sobie wpłacę. Z moim kodem dostanę 3600. No i elegancko, słuchajcie, ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Siemano.